Naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa.
Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała.
Panie Jezu Chryste, przy Twoim narodzeniu aniołowie zwiastowali ziemi pokój. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Ciała krwi naszego Pana Jezusa Chrystusa, który naszego.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem.
Świata pokojem. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza.
Abyś przyszedł do mnie, dusza moja.
Ach, witajże pożądana pełka z nieba, gdy świat cały upragniony anielskiego chleba. W ciele ludzkim Bóg jest skryty, na pokarm ludziom obfity. Ciałem karmi, krwią napoi, by człowieka w chwale swojej między wybranymi policzył. Ciałem karmi, krwią napoi, by człowieka w chwale swojej między wybranymi policzył. Czyliż nie dość boskie dziecię, żeś na świecie z nami, ale jeszcze zimno cierpisz między bydlętami. Malusieńki Jezu w żłobie, co za wielka miłość w Tobie. Czyliż nie są wielkie dziwy, w ciele ludzkim Bóg prawdziwy przyszedł na zbawienie człowieka. Czyliż nie są wielkie dziwy, w ciele ludzkim Bóg prawdziwy przyszedł na zbawienie człowieka. Niech Ci, Jezu, będą dzięki za Twe narodzenie, bo przez nie zacząłeś dać zbawienie.
Miłość, która to sprawiła, iż Cię do nas sprowadziła. Niech swą iskrą nas zapali, my Cię miłowali, teraz i bez końca w wieczności. Niech swą iskrą nas zapali, abyśmy Cię miłowali, teraz i bez końca w wieczności. Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Panna, dzieciątko piastuje. I Józef Święty, i Józef Święty, ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Choć w stajeneczce, choć w stajeneczce Pan narodzi. Przecież On wkrótce, przecież On wkrótce ludzi oswobodzi. Chrystus się Nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Módlmy się. Miłosierny Boże, narodzony dzisiaj Zbawiciel świata przywrócił nam dzieciństwo Boże. Sprawa, byśmy mieli udział w Jego wiecznym życiu, które żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
Patrona Ukrainy, świętego Michała Archanioła, prośmy o dar pokoju. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
I Maryję, Matkę Jego. Witaj, Jezu, ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony. Witaj, dziecineczko w żłobie, Wyznajemy Boga w Tobie, co się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy, co się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy. Witaj, Jezu, nam zjawiony, witaj dwakroć narodzony, raz Ojca przed wieków wiekiem, a teraz z Matki człowiekiem, przed wieków wiekiem, a teraz z Matki człowiekiem.